Myślę, że pan Edward Mazur nie był jedyny, nie był jedynym, który wpadł na ten pomysł. I to warto o tym pamiętać, zwłaszcza dzisiaj, kiedy do Sejmu wpłynął druk sejmowy numer tysiąc sześćdziesiąt sześć, projekt ustawy przewidujący udział zagranicznych funkcjonariuszy w operacjach na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Tam się mówi między innymi o akcjach ratowniczych, no ale nie tylko chodzi o akcje ratownicze, zresztą co to za akcje ratownicze, jak bierze udział policja i wojsko i tajne służby, prawda? Ma, głównym celem tych wspólnych operacji ma być utrzyma-, trzymanie nas, jak to się mówi, za mordę, na wypadek, gdyby nam się coś nie podobało. To nie tylko nasza, tutaj nasi okupanci, bo oni widocznie nie są pewni, czy z własnymi siłami by nas opanowali, więc na wszelki wypadek będą, chcą stworzyć sobie pozory legalności dla pomocy ze strony Gestapo, N K W D, no i oczywiście Mossadu, bo nie tylko ze strefy Schengen ci funkcjonariusze mają pochodzić, ale również spoza strefy Schengen. I jak Państwo być może zwróciliście uwagę, media głównego nurtu ani się zająkną na temat tej ustawy, a ona jest chyba istotna z punktu widzenia suwerenności państwowej polskiej. Bo jeżeli funkcjonariusze, i to jeszcze jedna rzecz warta jest podkreślenia, szczebel, na którym się podejmuje decyzję. Jeżeli według tego projektu, jeżeli obecność, znaczy ta operacja nie będzie trwała dłużej jak dziewięćdziesiąt dni, czyli trzy miesiące, a tych funkcjonariuszy nie będzie więcej niż dwustu, to zaprosić ich może szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nawet nie fatyguje ministra, tylko po prostu bezpieczniacy się zapraszają nawzajem, że tak powiem, bezpieczniacy wszystkich krajów, łączcie się, prawda? Róbmy sobie na rękę. No i to pokazuje, to pokazuje, jak daleko, jak bardzo się uniezależniły tajne służby od naszych umiłowanych przywódców. My się tu ekscytujemy, co osoba legitymująca się dokumentami wystawionymi na nazwisko Anna Grodzka ukrywa pod spódnicą, a tu, prawda, Druk sejmowy tysiąc sześćdziesiąt sześć, o którym nikt się nawet nie zająknie, ani siły zdrady i zaprzaństwa, ale też siły płomienni obrońcy interesu narodowego też na ten temat nie puszczają farby. Więc widocznie, widocznie jest jakieś porozumienie ponad podziałami i jakżeżby inaczej, proszę Państwa, jakżeżby inaczej, kiedy ta ustawa jest konsekwencją traktatu lizbońskiego. Ta ustawa jest konsekwencją traktatu lizbońskiego, więc nie wypada wierzgać przeciwko roszczeniowi. Taka to jest niestety kolej rzeczy, jak śpiewała Violetta Villas, taka kolej rzeczy jest, prawda?